Cyk, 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 godzina dziewiąta zero dziewięć. Już tak naprawdę nie mam pomysłu, jak rozpoczynać zegarowo ten, to nasze spotkanie. Dobra, dziewiąta dziewięć, a zatem idealny moment, żeby kontynuować naszą codzienną, rutynową już można by powiedzieć, audycję, która nazywa się przepięknie Salespresso. Czyli co? Kawa przy rozmowie o sprzedaży albo odwrotnie. Moim gościem, niezmiennie już od wczoraj, jest kolega, ja mogę śmiało powiedzieć kolega, Krzysztof Rzepkowski. Ja nazywam się Dariusz Milczarek i nie będę milczał.
Dzień dobry, cześć.
Dobra, to taki żarcik jak zwykle. Słuchaj, Krzysiu, yy, wkroczyliśmy w rozmowę o, obr- nie chcę powiedzieć o obronie ceny, bo, bo ta obrona ceny tak defensywnie brzmi.
Tak, to prawda.
O jakoś taką zadbanie o to, żeby to można było dobrze sprzedać, tak kalorycznie sprzedać.
Też umiejętności komunikacji mojej ceny. Wiesz,
I doprowadzenia do tego, żeby, żeby z tą piosenką na ustach niemalże wkroczyć w świat sukcesu.
klient wyszedł. I klient, żeby z nią wyszedł, głęboko przekonany, że pięknie śpiewamy.
No właśnie, to widzisz, ta, uwielbiam tą taką poetyczną część naszej rozmowy. I wczoraj żeśmy sobie trochę rozmawiali o naszych różnych głowach nastawieniach, które nam przeszkadzają albo pomagają w tym, żeby no, o tej cenie myśleć w kategoriach fajna cena, prawda?
Mhm.
Warty produkt, warty, warty grzechu, prawda?
Tak.
Że w zależności od tego, jakie mamy doświadczenia, nastawienia i tak dalej, na koniec dnia pewnie tatusia i mamusi, no. bo to gdzieś byśmy doszli, do tego doszlibyśmy, no to mam albo taką gotowość do otwartej komuniko- komunika- komunikacji o tym, co ja właściwie mam i że to jest fajne, drogie, albo jestem taki trochę z- zamknięty i
Dojdzie, och, doszlibyśmy. No właśnie, to zamknięcie, tylko będę jedną rzecz dopowiedział, bo nie padło słowo strach.
no,
Nie?
nie padło.
A wydaje mi się, nie padło. A to jest według mnie kluczowe. Czy ja jadąc na spotkanie już jestem wydygany? Czy ja mam strach przed tym klientem, którego zobaczę? Wiesz, jest taka zasada w negocjacjach, która, czy taki grzech główny w negocjacjach, że ja mam słabszą pozycję negocjacyjną. I ta słabsza pozycja może wynikać z tego, że ja jestem nieprzygotowany do spotkania, przykładowo, ale też bardzo często właśnie z mentalu wynika, bo ja jedę na spotkanie z prezesem spółki giełdowej. Czaisz? To prawdopodobnie będzie jakiś gigant, jakiś człowiek, który będzie tak bogaty, tak mądry, że ja przy nim to w ogóle jak debil wyjdę.
Monstrum.
I ja już pod, a jeszcze podjeżdżam pod biuro i widzę jego samochód i tym moim tam, wiesz, i już wchodzę tak wydygany, że się godzę na wszystko.
Tak, tak. No tak, a poza tym jeszcze chyba mam gdzieś... To prawda.
Ściągam gać. Oczywiście, panie prezesie, zgadzam się, jasne, dopasujemy w ofercie cenę do państwa potrzeb.
Tak, tak. No tak, a zobacz, że jeszcze w tym wszystkim jeszcze jest taki trochę lęk, że mi się nie uda, że ja stracę jakąś okazję, że przecież to nie było łatwo się umówić na przykład na to spotkanie, prawda?
Koniec. No tak, więc robię wszystko, wiesz, żeby to dobić, tym bardziej, że oczekiwanie jest wielkie. Wszyscy w firmie mówili, jedź, Darek, jedź, trzymamy kciuki.
No tak, ale zobacz, jeszcze w tym jest jedna, zobacz, taka ciekawa rzecz, że przynajmniej jak się pyta większości handlowców o to, o to ich poziom ceny, to oni raczej mówią, no to jest dobra cena, no jakby no nie jest za wysoka, prawda, że gdzieś jest optymalne, jest okej. A rzadko kiedy gdzieś ta narracja jest taka, proszę pana, no my mamy bardzo dobre rozwiązanie, wie pan, no jesteśmy pewnie jedni z najdroższych na rynku, no ale po pierwsze, nie, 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 nie mamy ambicji, żeby być najtańsi, dlatego że staramy się dać klientowi tą wartość, którą nie, nie dają inni. To ten przekaz, zobacz, gdyby on był gdzieś w głowie, mentalnie już gdzieś tak uformowany, to łatwiej byłoby nam trochę się przebić przez to, przez to takie, wiesz, taniej, taniej, taniej.
Tak.
Mi się wydaje, że gdzieś, że ta cena jest tak jakoś wszechogarniająca, że w zasadzie to, znaczy słabo jest być drogo, drogim. Nie masz wrażenia, że to jest trochę tak?
Słabo jest być drogim i od razu tak naprawdę muszę się tłumaczyć.
Dokładnie.
Zobacz, że wielu handlowców od razu się tłumaczy. To jest trochę tak jak ogłoszenia w internecie, sprzedam mieszkanie, cena do negocjacji.
Tak.
Już na dzień dobry masz, wiesz, napisane, że tak naprawdę przepraszam, że w ogóle na tyle wystawiłem, to jest do negocjacji, nie?
Tak, tak. Tak. Tak.
Dogadamy się, dogadamy się.
Ale czy byś, ale to jestem ciekaw, czy tobie się wydaje, bo przecież wiele lat na różnych rynkach działałeś. Czy to jest twoim zdaniem jakoś polskie, czy to po prostu jest ludzkie?
Ach, to teraz to żeś pojechał.
Walnąłem trochę mocno, tak?
Tak, walnąłeś mocne pytanie, wiesz co?
Za mocno. <clears throat> Dobra. Cofam to pytanie.
Musiałbym bardzo być mądrym człowiekiem, a wiesz, że nie jestem, więc trudno mi powiedzieć.
Cofam to pytanie. Cofam.
Nie, nie wiem, nie wiem.
Chciałem tak górnolotnie, ale chyba to nie, patriotycznie tak chciałem trochę, ale to nie jest dobry kierunek. Masz rację. Nieważne. Zresztą to ostatecznie nie ma znaczenia. Ważne jest to, że ja się często z założenia trochę yy, mie, znaczy gubię w tych swoich własnych nastawieniach i one mnie tak naprawdę ciągną w dół. Dobra, ale to jest jeden, jedna perspektywa, czyli to, co mam w głowie. I to mi może przeszkadzać albo może mi...
Strach przed spotkaniem, od razu strach przed...
Pytanie, czy ja mogę coś jeszcze, bo to gdybyśmy może później sobie o tym porozmawiamy, ale czy ja mogę coś z tym robić?
Mhm.
No bo to jest też tak, że wiesz, oczywiście mogę sobie nazwać, że są pewne problemy, one wynikają z różnych rzeczy, ale teraz czy ja mam, nie wiem, jakąś afirmację dzienną sobie próbować zafundować?
Wiesz, no pewnie narzędzi będzie tak dużo, to też byłby, byłby oddzielny temat. Wydaje mi się, że afirmacja to jedno, ale prędzej ja jestem wielkim fanem takiej zasady rób to, czego się boisz i że tylko strach znika w działaniu. Więc jeżeli ja się boję tego, no może nie aż tak, ale wiesz, jeżeli ja się tego boję, to ten strach nie zniknie nigdy, jeżeli będę go pielęgnował w sobie.
Czy co cię nie zabije, to cię wzmocni?
Ja muszę też mieć odgórne przyzwolenie w organizacji do tego, że może mi się nie udać. Sam sobie muszę dawać, że nie mogę stracić tego, czego nie mam. To fajna zasada Sandlera, czyli jak jadę na spotkanie, to mieć w głowie to, że jak się nie uda, to nie pielęgnuję jej porażki, tylko następny proszę.
Mi zawsze pomagała, wiesz co, takie myślenie, że po prostu pamiętajmy o tym, że ludzie są różni i że nie wszyscy widzą naszą miarą.
Wiesz, i...
I że jak my się czegoś boimy, albo coś dla nas jest drogie, albo coś dla nas jest niepotrzebne i niefunkcjonalne, to wcale nie znaczy, że tak, to tak samo widzi to klient.
A mnie też przekonuje jeszcze inna rzecz w głowie, taka myśl, prawda, że to nie ja byłem dla niego za drogi, czy to nie jestem za drogi. On po prostu jest za biedny. Zobacz, to optykę kompletnie zmienia. To nie jestem winny temu, no po prostu nie masz, nie, nie masz tyle pieniędzy, żeby jeździć moim Ferrari.
To nie jest moja wina.
No dobra, albo, albo nie chcesz, albo nie, bo to wiesz, albo, albo nie chcesz, znaczy nie chcesz wydawać tych pieniędzy.
Albo nie chcesz, tak, albo nie chcesz tyle. I to jest inny element. Nie, ja nie potrafiłem, do tego dojdziemy. Ja nie potrafiłem ci pokazać tej wartości, dlaczego za to Ferrari przysłowiowe tyle płacisz, nie?
No tak, albo, albo może ja po prostu nie chciałem tych pieniędzy, które potencjalnie mam, przeznaczyć na tą konkretną rzecz, wolałem na coś innego, więc prawda?
No tak, tak.
No dobra, no, może do tego sobie jeszcze wrócimy, bo to na pewno jest ważny wątek. Czy coś jeszcze masz, jakby co, co w drugiej kolejności byś uznał za taki ważny element?
Wiesz co, no ja myślę, że ta naj-, chyba pierwsza rzecz, która mi przychodzi do głowy, jak nawet mam tą taką w głowie teraz, wiesz, tą metaforę z tym Ferrari, no to jeżeli ja z tym moim Ferrari pójdę na sprzedaż do, nie wiem, e, jakichś, e, powiedzmy blokowisk, gdzie przeciętnie klient, e, nie wiem, ma średnią krajową, e, to prawdopodobnie tam nie sprzedam tego Ferrari.
Nawet jeśli odwiedzę wiele blokowisk, no nie?
Nawet jeżeli odwiedzę wiele blokowisk, prawda? E, jeżeli będę sprzedawał, e, nie wiem, piasek na pustyni przysłowiowy, to prawdopodobnie tam też mogę go nie sprzedać, przynajmniej nie tak, jakbym myślał. Więc wydaje mi się, że takim pierwszym k-, krokiem to jest w ogóle zdiagnozowanie sobie, do kogo ja z tą moją proposition tak zwaną w ogóle uderzam, nie? Czy, czy ja mam zdefiniowanego klienta, to się tak, wiesz, mądrze nazywa często persona. Czyli po pierwsze, kto jest moim w ogóle klientem, jak on wygląda, e, ile on może mieć lat, bo są pewne produkty, które jak będziesz próbował Viagrę sprzedawać wśród dwudziestolatków, to może nie zrobisz interesu życia, chociaż nie wiem.
Mhm.
Ale no jakby może się zdziwię, to może lekarstwo na przykład na...
Zdziwisz się. Może się zdziwisz.
E, tak, albo podagrę, <laughs> prawda?
Burlecityd na przykład. <laughs>
No to, to jakby ja muszę zdefiniować po pierwsze, kto jest moim klientem, w niektórych branżach jaką on ma płeć, e, w jakim on jest wieku, jakie on ma wykształcenie,
No tak, ale to mówimy o kliencie indywidualnym, ale mówimy też o firmie, prawda? Że to też pytanie, jaka to jest firma, jaka jest jej struktura, czego ona może potrzebować.
jaka to jest firma, dokładnie.
Zobacz, myślę, że też takim ważnym językiem opisu to jest jakiś rodzaj ich potencjalnych potrzeb, prawda? Czy tam wyzwań, czy problemów, przed którymi stoją.
Mhm.
Czyli na przykład wszystkie firmy, które mogą mierzyć się z tematem jeden, tematem dwa, tematem trzy, to jest mój target, prawda? Jeszcze musi mieć dobry standing finansowy i coś tam.
No tak, czyli wiesz, taka, taka kwalifikacja też tego klienta, prawda? Kto, jaką, wiesz, jaki budżet musi mieć mniej więcej, jaki jest jego status finansowy, czy to jest B dwa B, czy B dwa C, ja muszę gdzieś to wiedzieć, mieć zdefiniowane. I według mnie, jak to zdefiniuję, czyli kto jest moim odbiorcą, no to kluczowe pytanie, gdzie on jest?
Tak.
Zarówno w tym świecie rzeczywistym, gdzie przebywa mój klient, jak i gdzie on przebywa w internetach. Wiesz, w tych otchłaniach internetu, czy on bywa na takich portalach, czy on, wiesz, to tak jak są całe takie badania robione, kto kupujący, nie wiem, jakiś produkt, jakich najczęściej słucha stacji radiowych.
Potem się dowiedziałem, że najlepiej reklamy dawać, nie chcę teraz lokować produktów, ale do danej branży w konkretnej stacji radiowej, bo tam jest najwięcej.
Tak.
To są bardzo fajne badania, które... Gdzie szukać mojego klienta? Gdzie on odwiedza w tych internetach? Czy on jest na TikTokach, czy on jest na LinkedInach? Na Instagramach, czy na Facebookach? Wiesz, gdzie on się tam...
Wiesz co, <clears throat> jedna rzecz mi przyszła do głowy, jak powiedziałaś to, że no bo tak, niby to jest banał trochę, no nie? Jak, jak, jak sprzedawcy sobie mówią o tym, no to wiadomo, że mamy jakiś, jakiś target, jakiś klient, ale zobacz, ja to patrzę trochę też z innej perspektywy, bo to jest czasami taka decyzja, gdzie nie szukać, czyli gdzie zrezygnować.
Nie, tak mi się wydaje oczywiste. Mhm.
Bo zobacz, że my jednak chyba mamy, albo przynajmniej ja tak myślę na przestrzeni wielu lat obserwacji różnych handlowców, że ludzie trochę podchodzą do sprzedaży oportunistycznie, to znaczy właściwie rzucam wszędzie, no i jakoś tam się coś przyklei, trochę makaron, że jeżeli na przykład ktoś mi powie, słuchaj, ale najprawdopodobniej te firmy, ten, ten, ten rodzaj firm nie będą zainteresowane twoim produktem, to czasem jest taka duża trudność, dobra, to ja zupełnie zmieniam optykę.
Ten makaron taki, prawda? Tak, tak.
Może tam wśród tej otchłani jest kilka dobrych rybek, które potencjalnie były moim klientem, ale jeśli mam w sposób strategiczny działać, to muszę się na jakimś kliencie skoncentrować i gdzieś go szukać w sposób taki metodyczny, a to czasami oznacza zrezygnuj z takiego przytrafi mi się przy okazji.
Metodyczny, to jest dobre słowo, tak.
Ja, ja uważam, to jest, wiesz.
Ale wiesz co, i powiem ci tak, i to jest też problem dla wielu handlowców, dlatego że każdy znajdzie przykład, że na, sprzedał Ferrari na blokowisku.
Tak, to prawda.
Że miałem, ra- a byłem i ta, i to nieprawda, co mówisz, bo tak nie jest. I mam na to przykład.
Tak. Że nie warto rezygnować, bo to nigdy nie wiadomo.
Tak, bo jednak jest nadzieja. Nadzieja matką handlowców, wiesz, zawsze mam tą nadzieję, że a nuż tam ktoś będzie. I masz rację, sztuka rezygnacji z pewnego pola, z pewnego obszaru, że ja tam nie.
Tak.
Mimo przykładów, mimo tak. tego, że od dwudziestu lat ktoś w firmie powtarza, ale ja kiedyś miałem tam...
Tak, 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 tak.
To to jest mądre, ale to jest właśnie strategia, o której mówiłeś.
Tak, tak.
Czyli połączenie strategii działania, ale jednak poprzedzone wyraźnym zdefiniowaniem, do kogo ja w ogóle chcę trafić z moim produktem. Nie? Kto jest moim odbiorcą i gdzie go w ogóle mogę szukać.
Słuchaj, mam dla ciebie dobrą i złą wiadomość. Dobra jest taka, że musimy zakończyć.
Hmm.
A zła jest taka, że jutro będziemy kontynuować.
Cholera. No trudno.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.